Stanisław Różewicz, Było, minęło. W kuchni i na salonach dziesiątej muzy. Na Melinę, 1965. Najpierw było opowiadanie Jana Józefa Szczepańskiego Wszasz. Film miał zmieniony tytuł Na Melinę. Oddział partyzancki podejrzewa wiejskiego żebraka, że szpieguje i donosi Niemcom. Dla sprawdzenia, jaka jest prawda, partyzanci dokonują prowokacji. Żebrak to człowiek nierozumny, gotów ich wydać Niemcom. Chce w nagrodę dostać buty i kożuch. Zginie z wyroku dowódcy oddziału. Na Melinę robiliśmy w czasie, kiedy obowiązywał w literaturze stereotypowy obraz partyzantki, będącej jakoby monolitem. Przez lata wmawiano, że o pewnych sytuacjach w lesie nie należy mówić. Gorzkie opowiadanie Szczepańskiego przeciwstawiło się obowiązującym wówczas tendencjom. Autor odważył się napisać, że w lesie było różnie, a wojna nikogo nie uszlachetnia. Tragiczną postać żebraka zagrał przejmująco Kazimierz Opaliński. Ludzi z oddziału Józef Nowak, Stanisław Mikulski, Jan Kocinak i Janusz Paluszkiewicz. Listopad od pierwszych dni zdjęciowych przyniósł parszywą pogodę. Wiatr, zimno, mrzawka. Żona gospodarza, w obejściu którego chroniliśmy się, opowiadała, jak za okupacji chłopaki ze wsi łapali koty i odarte ze skóry sprzedawali jako zające. Wszystkie plenerowe dni były trudne. O trzeciej robiło się już ciemno. Opaliński musiał wcześnie zjeżdżać z planu na nagrania do radia czy do teatru. Po plenerze weszliśmy w dekorację partyzanckiej ziemianki. 5 kolejnych nocy zdjęciowych. Szwenker Mietek Werosji marudził. Nie wiem już, stoję czy klęczę przy tej kamerze. Pokazaliśmy film na kolaudacji. Zaatakowano nas ostro i filmu nie przyjęto. Opaliński wielka rola. Całość bardzo dramatyczna, ale partyzantki nie można tak przedstawiać. Film jest ahumanistyczny, w fałszywym świetle pokazuje oddziały partyzanckie. No, może za kilka lat. Nie pomogły argumenty, że historia opowiedziana w filmie jest oparta na autentycznym wydarzeniu, którego świadkiem w oddziale był Jan Józef Szczepański, żołnierz AK.
Minęły 2 miesiące i zatelefonował do mnie minister Zaorski. Film przyjmujemy, gratuluję, to jeden z najlepszych filmów o wojnie. Przeszły następne miesiące. Telefon z telewizji. Film nie będzie jednak pokazany. Maj 1967. Zapowiedź w programie. Film Na Melinę będzie pokazany. 2 tygodnie później film z programu wycofujemy. Na Melinę pokazano w telewizji i na przeglądach po 12 latach. Przeczytałem w miesięczniku Kino esej Pawła Borna. Żaden z filmów polskiej szkoły nie podniósł poziomu filozoficznego dyskursu tak wysoko. Zło wynikające z sytuacji wojny. Arcydzieło warsztatu, majstersztyk reżyserii.